Cześć, Ketonator wieczorem i w kuchni. A to znaczy, że... No właśnie. To znaczy, że jakiś czas temu obiecałem Wam materiał w formie wideo w temacie przygotowania torcika chałwowego. Znaczy przepis, zdjęcia to już tam się pojawiło wcześniej, natomiast obiecałem w tygodniu materiał i dobrze, że nie obiecałem w którym tygodniu, nie? Ten tydzień jest równie dobry jak każdy inny, słuchajcie. No ale dobra, do przygotowania będziemy potrzebować... A nie, to nie ta impreza. Cięcie. No, to jest ta impreza. Dokładnie. Słuchajcie, jeśli chodzi o składniki, to będziemy potrzebowali na biszkopt oczywiście jajka, oczywiście mąka migdałowa, erytrytol i kakao. To jakie macie, nie? Ja używam sproszkowanego, ale nieodtłuszczonego. Jeśli macie nieodtłuszczone, to super, jeśli nie macie, to weźcie jakikolwiek proszek do pieczenia. Natomiast później na masę, do zrobienia masy będziemy potrzebowali mascarpone i pasty tahini. No i potem oczywiście to wszystko sobie jakoś ozdobimy. Ja tutaj, słuchajcie, zaopatrzyłem się w maliny, w jeżyny, w borówki. No a zobaczymy, co nam tam fantazja, jak nas fantazja poniesie. No i do tego wszystkiego, słuchajcie, do tego wszystkiego przydałby się jeszcze jakiś młodszy pomocnik kucharza, żeby było komu robić. A poza tym ktoś mi kiedyś powiedział, że to tak nieelegancko, nie? Tak przy wieczorze samemu pić wino, zatem... Kochanie! Słuchajcie, w pierwszej kolejności 60 gramów mąki migdałowej i co ważne, mąkę migdałową będziemy musieli przesiać. Inaczej biszkopt wyjdzie, no wyjdzie, ale gorzej niż lepiej. Przesiewanie to jest zwyczajowo bardzo niewdzięczna robota, dlatego dobrze, jeśli możecie na kogoś ją scedować. Oczywiście pomoc pomocą, ale to słuchajcie, jak się chłop nie weźmie, to nic nie będzie przesiane. Tutaj w tak zwanym międzyczasie możecie sobie dosypać od razu jedną łyżeczkę proszku do pieczenia i przesiejecie to razem z tą mąką migdałową.
I po przesianiu mąka migdałowa wygląda tak, czyli generalnie wygląda tak samo, ale uwierzcie mi, albo sprawdźcie sami, jest po prostu no, taka przesiana, nie? <laughs> Rozdrobniona. Teraz będziemy ubijać białka, będziemy ubijać żółtka. Żeby to się wszystko nie pomyliło, to tutaj wrzucimy sobie, teraz zobaczymy, co wrzucimy.
Białka.
Tutaj białka, a tutaj wlecą żółtka. Słuchajcie, do tych żółtek wyląduje 50 gramów erytrytolu. Tutaj właśnie odważa się erytrytol. I będziemy to ucierać. Będziemy to ucierać na jednolitą, słuchajcie, prawie białą masę. To jest około 5 minut ostrego zapierniczu <laughs> z malakserem, czy blenderem, czy nie wiem, jak to się nazywa, z tym czymś. Jedziemy. Słuchajcie, to jest w ogóle niesamowite. Nagrywanie w ten sposób, przygotowywanie ciast wchodzi na wyższy poziom. Mam czas się zająć w końcu reżyserką, nie muszę wcześniej pisać scenariusza, mam czas na wszystko, mam czas nawet na... Pięknie. Słuchajcie, w tak zwanym międzyczasie ja tutaj do Thermomixa załadowałem skrzydełka. Oczywiście dosypuję szczyptę soli, bo to się wtedy lepiej ubija i białeczka sobie pięknie ubijamy na puszystą masę.
Masa, patrzcie, jaka jest pięknie ubita, prawie biała.
No właśnie, to miałem powiedzieć, że masa jest pięknie ubita, prawie biała. I teraz tutaj dodamy kakao. Tak jak powiedziałem, ja dodam sobie takiego nieodtłuszczonego, ale sproszkowanego. Jeśli macie zwykłe, standardowo odtłuszczone, to użyjcie po prostu tego, co macie, nie? A następnym razem po prostu wyposażcie się w jakiś lepszy asortyment, lepszy. Żartuję. Dobra, tyle kakao i jedziemy dalej.
Zaraz zobaczymy ile, po kolorze.
Patrzcie, klasa, nie? Klasa. Słuchajcie, ledwo kilka koła za Thermomix i macie pięknie poubijane białka. I teraz dodajemy białka do żółtek.
Mieszamy to łyżką.
I mieszamy to łyżką. Właśnie miałem powiedzieć. Nie wiem, czemu ci pomocnicy tacy wyrywni.
Dobra.
I teraz łyżka po łyżce dosypujemy mąki. Znaczy, to mogą być dwie łyżki. Kręcimy dalej łychą. Ok? A ja tutaj zajmę się przy okazyjnie nacieraniem blaszki.
Nasmarowana?
Nasmarowana, dawaj.
Dobra.
I teraz biszkopt przelewamy do nasmarowanej po mistrzowsku, bo sam się za to wziąłem, blaszki.
A resztę ketonator wylizuje z tej miseczki.
Przecież to i tak wytnę.
<laughs> Dobra, no i teraz jesteśmy w tak zwanej dupie, bo nie mamy nagrzanego pieca.
Jeśli i Wam zdarzy się sytuacja taka, że będziecie w dupie, bo nie będziecie mieli nagrzanego pieca, to pamiętajcie, że grunt to dobrze wykorzystać czas, jaki został Wam dany. Słuchajcie, piekarniczek nagrzewamy na nastawach 180 stopni, grzałka góra-dół. I tak też będziemy piec nasz biszkopt. Ok, i wrzucamy do piekarnika, słuchajcie, tak jak mówiłem, 180 stopni, grzałka góra-dół, 30 minut. No ale jakby ogarniacie, trzeba sprawdzać, nie? Trzeba sprawdzać, czy już jest ok. Jeszcze 2 minuty, słuchajcie, ale jako rzekłem, musimy ogarniać, co się dzieje.
Czyste.
Czyste, czyli jest ok. Czyli biszkopt jest ok. Jak już wiemy, że jest ok, to go teraz zostawiamy na chwilę, żeby nam nie siadł. Dla tych, którzy jednak mniej niż bardziej ogarniają ciastki i mają pytanie w głowie, skąd wiedziałem, że prawdopodobnie już jest ok, słuchajcie, to czuć. To nie trzeba patrzeć, to czuć, jak biszkopt dochodzi. Ja wiem, że to głupio brzmi, czuć jak biszkopt dochodzi, ale tak jest. Biszkopt nam tutaj będzie sobie jeszcze trochę stygł. Zobaczcie, on wyrasta na taką wysokość. No to kawał biszkopta jest, nie? Natomiast on potrzebny jest wyższy niż niższy, bo będziemy go ciąć na pół. Masa chałwowa, słuchajcie, no masę będziemy ogarniać z serka mascarpone, z pasty tahini i z erytrytolu. I to nam w zupełności wystarczy. Zaczynamy od
Pierwsza rzecz.
pasta tahini.
200 gram.
200 gramów pasty tahini. Dolewamy do 200.
Dobra. Mamy to. Spadnie z łyżki, będzie 200.
I teraz całe opakowanie, czyli 250 gramów serka mascarpone. I jeszcze wspomniany erytrytol. To oczywiście zawsze do smaku, zawsze do smaku. Nie? Ja w przepisie podaję 50 gramów, to mam jakby przetrenowane, że wychodzi ok. Natomiast jak ktoś lubi bardziej, to daje więcej, jak ktoś lubi mniej, to daje po prostu mniej. Ok, słuchajcie, wszystko pięknie, bardzo ładnie tutaj mamy ukręcone na jednolitą masę. O, tu zobaczcie, czasami pytacie, co trzeba <laughs> suplementować na diecie keto, nie? Ja mówię, że dieta keto jest w pełni doborowa, niczego nie trzeba suplementować, a bo to akurat proszki to dla tych wszystkich innych z rodziny nie na keto, nie?
Ja przechodzę tutaj na drugą stronę, zupełnie niepotrzebnie, ponieważ okazało się, że jeszcze... No i okej, i ciachamy. Powiedziałem, że tniemy na pół, no bo tniemy na pół, tylko tniemy tak, wiecie, nie wiem, to tak jest bardziej...
Idealnie. Jest bardziej idealnie, jak należy, żeby było.
No właśnie, czyli jeśli chodzi o robienie ciasta, to jest trochę tak jak z tą fizyką, słuchajcie, były dwa wielbłądy, jeden normalny, drugi zielony, wiedząc to, jaki mają kolor, oblicz ciężar piasku, gdy jest ciemno.
Jeszcze jest dość ciepły w środku, ale nie szkodzi, bo on jest bardzo elastyczny. Jest piękny, elastyczny, nie trzeba go moczyć. Jest idealny.
Ok, to słuchajcie, to jak już sobie przecięliśmy tego biszkopta, to bierzemy tak sobie, no około, nie wiem, 2/3, 3/4, nieważne, no większą część masy chałwowej i smarujemy pierwszego ciastka, żeby torcik nabrał takiego fajnego, kwaskowatego smaku. To pakujemy owoce również do środka. Tutaj boróweczki, zaraz może coś jeszcze.
Nie, do środka idą tylko boróweczki.
No to już jakby wiecie, że tylko borówki. I teraz to, co nam zostało tej masy, smarujemy sobie na górę naszego ciastka. Patrzcie, jak to fantazyjnie spływa po bokach.
Ma spływać.
To jest po prostu, słuchajcie, cukiernictwo level 10.
Master.
Nie wiem, czemu nie powiedziałem poziom 10, tylko level.
No level master, no.
I teraz wchodzimy tutaj z różnymi innymi owockami. U nas będą to maliny, prawdopodobnie będą też jeżyny, odrobinę kakao, ale już takiej śruty kakaowej, nieodtłuszczonej. Zaraz zobaczycie, jak to będzie wyglądało po dekoracji. Ok, słuchajcie, no i tak to wygląda po dekoracji. Ja Wam to jeszcze pokażę jutro z rana. Jeśli torcik jest kobietą, to o wiele lepiej będzie się prezentować w świetle dnia. Chociaż i tak, torciku wyglądasz świetnie w tym marnym świetle. No i okej, dzień następny. Słuchajcie, ja na chwilę przed treningiem, ale ciastka pokażę Wam, zanim wyjdę z domu, no bo jak wrócę, to nie wiem, co z niego zostanie, czy w ogóle cokolwiek. Więc patrzcie. O! Tak wygląda cały ciastek.
To musicie uwierzyć na słowo, że jest doskonały. Albo wiecie co? Nie wierzcie mi na słowo, tylko po prostu zróbcie go sami, u siebie, dla siebie i swoich bliskich. Ja uciekam na trening. Na razie, do zobaczenia. Słuchajcie, i to koniec na dzisiaj. Tak naprawdę tego wieczoru odhaczyliśmy dwa, słuchajcie, sukcesy. Po pierwsze, ukręciliśmy wspaniałego ciastka, a po drugie, jak na wspólne z żoną pieczenie nie pokłóciliśmy się ani razu, co jest rewelacyjnym prognostykiem w temacie dalszego trwania naszego małżeństwa. Na razie.